Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Cywilizacji 5. Dominujemy na świecie. No tak jest teraz nasza kolej rzeczy. Chociaż dążę do skolonizowania całej Australii, nie tylko jej fragmentów. Jestem szczęśliwy teraz również, bo mamy bardzo duże terytorium. Bardzo, bardzo duże. Już nie przesadzajmy, jesteśmy <laughs> bardzo ogromnym terytorium. Tak, srebro. Teraz nie mam robotników. O, Indie. Chroni Helsinki, chroni Kuala Lumpur. Indie i Rzym zostają przyjaciółmi. Czyli tak jak myślałem, że Rzym też pakuje się pod topór. Czy to jest Bruksela? Czy to... Co to jest? To nie jest miasto państwo były? No właśnie, chyba zajęli to miasto państwo. Zobaczmy, coś się dzieje. Polowali mi spadochroniarzy, tak? Oj, nawet robotników. Znalazłem jakiś... Ciekawy czyj. Wzgórze. Ja wolę tutaj miasto. Merw. Okej. Ja chcę zobaczyć ten Merw. Aha, no właśnie. Tak jak myślałem. Dobra. Pchają się pod topór. Tutaj Mansura ma trzech obywateli. O. Nawet się rozwija, ku mojemu zdziwieniu. Nie miałem priorytetu, żeby tamto miasto się rozwijało. Ono miało być po prostu dla jednego złoża. Korci, korci. Dobre. Nieważne, uśpi. Na razie nie chcę się ładować nieprzyjemne sytuacje. No wzdłuż terytorium mam dość ładne. Chociaż tutaj jeszcze by się przydało miasto, czy coś, czy coś. Zakup.
Tutaj, o, tutaj jest miasto przy górach by było, no to super. Ajajajajaj. Atomowy okręt podwodny, no nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Na razie budynki budujmy, może lepiej stajnie. Te najkrótsze. Wszystko schodziło łatwo. Szybko. Akwedukt. Akwedukt, co jest? Wymaga ulepszonego złoża. Nie ma kamienia. Dobra. Wybierz. Mennica w Fezie, tak? Bez przesady, no. Albo i mennica najlepsza będzie. CWK, FS. Akwedukt jedna tura. Pomnik 5, bazar. Bulbazaur. Warsztat. Dobra, na razie. Nie wiem co. Bazar chyba. Patrzcie, ile kasy na turę. Ile to się będzie budować? Do fucka. Dobra. 4. Raz, raz, dwa, trzy tu są. No. Czyli tutaj nie założę miasta, tak? Już się samo. Raz, dwa, trzy, cztery. Czyli mogę założyć miasto. Właściwie muszę założyć miasto. Nie, nie muszę, ale mogę. Właściwie to chcę założyć miasto tu. Zobaczymy, ilu robotników przypłynie do Australii. Płyną w ogóle? Muszą gdzieś płynąć. Dobra, niech sobie płyną, jeszcze mają czas. Nawet dużo czasu. Bo mamy dużo tur. Owce, pustynia, wzgórze. Owce na pustyni. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, szczerze mówiąc. W Bagdadzie pojawia się wielki naukowiec. Oczywiście. Oczywiście. Kto to jest tym wielkim naukowcem? Coś tam. Eutanazja. Wiecie co? Nie, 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 nie. Nie, na razie nie. Na razie weź sobie, podjedź gdzieś. Tak, żeby nie mieć ruchu. Weź nic. Nie, w mieście, nie. Lepiej niech w mieście stoi. Nic nie rób, które. Aż się ta fizyka kwantowa nie skończy. No wtedy nic nie rób.
Okej. Maskat, Firas. Tutaj tak. Gdzie on miał płynąć? On miał płynąć... Nie, on miał być. On miał być tu. On miał iść tam ogólnie. Do tych gór. Tak, miał tam iść. Czy pójść tu? Polecam ci. Ja też ci polecam. Trzeba tam zbadać ogólnie. Bo nie wiem, co tam się czyha na mnie. Okej. I teraz Balch musi terytorialnie doścignąć i prześcignąć nawet. Teraz będę im wciskał kity, że jest mi bardzo przykro, że to nasze cywilizację spróżniło. No tak, no tak. Tutaj są... O, przypłynęli. A nie, to są... To są ci... Tutaj też droga musi być. Najpierw tutaj idźcie. Ogólnie tu what? Tu what? Mhm. Okej, tutaj mamy zwierzynę, tutaj też mamy zwierzynę. Jest tu, jest fajnie. Jest fajnie. Młyn wodny. No niech będzie ten młyn wodny, bo się przyda. Mekka. Co w Mekce, co w Mekce? Robi się dopalacz. Tak, ile on tam się będzie jeszcze robił? To jest kabina. Dopalacz ile? Jeszcze z dwie tury dopalacz. To weźmy się, już zabezpieczmy w bombowce. Bo uranu to szkoda marnować. Bombowce, tak. Z jednej jeszcze są budynki do zrobienia, dokładnie, wieża transmisyjna. Cyrk, 3 tury, ale cyrk. Dobra. Ogród. Ogród. Bazar. Wszędzie to samo buduję. No wiecie, to jest monotonne. Ale trzeba o takie duże imperium się zatroszczyć, tak? Merw. Aj. A wy już tutaj jesteście, tak? No dobrze. To dobrze.
Raz, dwa, trzy, cztery. To jest dobre miejsce na wszystko, bo jest rafa koralowa. Ale tutaj się trzeba jeszcze zasiedlić, na tych wyspach. Mamy węgiel, mamy uran, mamy kamienie szlachetne, mamy ropę. W pobliżu. Wiecie co, coś ścina? Pies się powiększył. To jest złota era dobiegła końca. Jest i tak z tym źle. Okej. Tutaj jest droga, to znaczy kolej. Szybka kolej miejska. Też tutaj zaczekaj turę. Jeszcze dwie tak sobie poczekasz. Myślę. Myślę, przecinek, że... No, skończyło się. Brawo, oklaski. Oczywiście brak oklasku, bo... No co tu klaskać? Żal człowieka i tyle. No. Spichlerz musi być. Spichlerz musi być. Elektrownia wodna. Tutaj nie ma wody, to znaczy tutaj jest, ale to się nie przyda niczym. Arsenał, muzeum, fabrykę zróbmy. Z 50% nauki jeszcze. Fabryka statków kosmicznych. Zróbmy tą operę. Nie, to chciałem powiedzieć ten arsenał, ale się rozmyśliłem jednak. Jednak chyba lepiej nie będzie robić. Będzie nie robić tego. O. Nie będzie robić, będzie nie robić. No, jedno brzmi poprawnie, drugie nie. Zobaczcie, ile tu jest. <laughs> O cholera. Dobra, ja się boję, że ich tutaj przejmą. Mam się o co bać, naprawdę, bo jest ich trochę. Masra. Zobaczmy, no niech będzie ten spichlerz już. Mam nadzieję, że nic się tu nie stanie. Dobra, spieprzają. Oni się wyokrętowują. Jest kolejka. I będzie tłok. Będziemy w stanie się dogadywać spokojnie. Ale nie oddam wam to terytorium. Bez przesady. O, i nawet produkcji nie mają zbyt dużo. Co to płynął w ogóle? To była Persja. Tak twierdzę, tak śmiem twierdzić.
Tutaj jest dobre terytorium, ale nic nie ma, nic. Co wróg się zbliża, co wróg się zbliża? Co? Kurwa. Kurwa. Noż kurwa mać. Jednak się odważył, jednak. What the fuck? Dopalacza. No buduj. Harun ar-rashid kończy dopalacz statku kosmicznego. Mhm, no bo jest tutaj, no rozumiem. Wiem, że kończy, wiem. Szkoła publiczna. Wieża transmisyjna. Dobra, spokojnie. Możesz się udać tutaj. Kusi mnie atak na tą Persję. Kan, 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 kan. Karakorum, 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 Karakorum. Dobra, to trzeba coś na żarcie zrobić, a tutaj nie ma nic na żarcie. Bazar. Róbcie bazar. Wszędzie potrzebny bazar. Tutaj warsztat zróbcie może. To jest spichlerz. Warsztat. Macie 6 żarcia. Gao, co w Gao? O Jezus, zaspamują mnie dzisiaj normalnie. No. Fizyka kwantowa. Tutaj kamieniołom dużo produkcji ma. Nawet, nawet, nawet. Się postarali się. Dobra, tutaj trzeba będzie ich z powrotem... Kurwa, no musieli się ruszyć ci. Zaś ci do nich podpłyną. Ich rozpieprzą, tak?
Nie. Podpłynęli pod Gao.
Każda cząsteczka materii jest Przyszłość nie jest już taka jak kiedyś.
Tak, przyszłość wita. Jesteśmy w przyszłości. Zdobycie futra. Zadowolenie na pewno. Gao, wiem, że może Gao zaatakować. Nanotechnologia, tak? No to lecimy. Proste, że lecimy penicylinę. A robimy nanotechnologię naszym kolegom. Okej. Panie kolego. Nanotechnologia. Dziękujemy. Dobra. No to ty już sobie możesz odpuścić. I możesz pracować dalej. No ruszaj, ruszaj. Twoja jest pierwsza kratka. Twoja jest kratka druga. Twoją kratką będzie kratka trzecia. Twoją będzie ta. A, nawiedzenie, nawiedzenie. Jak zwykle podczas nagrywania. Musi to się zdarzać najczęściej. Nie wiem czemu. 62 tury do powiększenia się Damaszku. Damaszek się nie rozwija. No to wiadomo. Jeśli nie będzie rozwijał, to jest takie miasto typowo na odpierdol się robione. W górach. W dodatku. Hinat. Dobra. Tu jest to. Spokojnie możesz się udawać. O, tutaj jest też dobre miejsce na miasto. To rób tutaj już. Ale to w następnej turze, bo teraz nie zrobisz. Spichlerz, spichlerz, spichlerz. O! Wieża transmisyjna. Kapsztad. O! Bardzo, bardzo ładnie wygląda Kapsztad. Szpital, niech będzie szpital. Bo żarcia za dużo nie ma. A co u Matki Teresy? Zakład kamieniarski. 3 tury by się budował. No proszę, aż się nie zbuduje. Też szpital.
O, niech będzie. Giełda. Niech będzie giełda. Niwerek. Jedna tura i Basra się powiększy. No, tych też powiało. Jeszcze może zrobimy penicylinę. Nie, już w tym odcinku nie zdążymy. O Jezu, drzwi są niedomknięte i trzaskają. Dobra. Awans jednostki. Jakie jednostki? Tak, powiększyło się. Dobra, oblężenie. Oblężenie. Jeszcze logistyka by się przydała, no. W ogóle przeszkadzają mi trochę. Ci z Wenecji. Spichlerz. Damaszek, Mekka. Dobra, co się buduje? Kabina. Tylko kabina. Dopalacz jest, tak? Nie wiem, czy jest silnik, komora. A mogę zakupić? Nie. Cwanie zrobili. To weźmy komorę. Na pewno komory nie ma. Jep, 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 jep. Mosul.